Siema, siema, cześć, witam. Zobaczcie, jaki piękny wschód słońca. Normalnie czuć wiosnę. Aż by się chciało odpalić ostrego JCBRR. To co, odpalamy dzisiaj może, co? Spróbujemy. Przypomnę, że ten sprzęt tutaj nam dosyć długo stoi. Chyba z 5 miesięcy. Całą zimę przestał na mrozach. Ale spróbujemy go dzisiaj rozruszać. Przede wszystkim musimy naładować baterię, ponieważ zostawiłem wyłącznik masy włączony i te baterie wydoiło całkowicie. Także tutaj ściągniemy klapeczkę. Trzynastka będzie nam potrzebna. Prostownik przyprowadzimy, niech się ładuje, a potem robimy próbę zimnego rozruchu po długim postoju. Myślę, że zapali, ale zobaczymy. Tak jak mówię, z 5 miesięcy jest sprzęt nieruszany. Przestał całą zimę, więc najwyższa pora go rozruszać. Działamy. Baterię mamy podpiętą, niech się nam tutaj spokojnie z godzinkę przynajmniej poładuje. Jeszcze sprawdzimy, czy jakiś prąd nam tutaj pokaże. Chociaż te kontrolki tutaj działały jak chciały. Nic nam nie pokazuje. To nam nie działa. To jest taki sprzęt, że w nim nic nie działa. Na razie cisza. No też może coś nie łączyć. Może wyłącznik masy nie łączyć. Może stacyjka nie łączyć. Tutaj są przeróżne rzeczy w takim sprzęcie, które nam mogą nie łączyć. O, prąd jest, dobra, jest dobrze. Jest dobrze. Niech się sprzęt ładuje i wracamy za godzinkę do niego. A z takich ciekawostek, to ten sprzęt jest u nas ładnych parę lat. Był odkupiony z zakładu komunalnego. Służył do załadunku piasku ze solą, do posypywania dróg. Przede wszystkim do tego służył przez ostatnie lata. Też go troszkę rdza zjadła. No i oczywiście nie ma tego, co ma mieć prawdziwa koparka tutaj w tyle. Ale jak na ostrówka, to to, co jest w tyle, to tutaj nigdy nie robiło za bardzo jakiejś dużej roboty. Także może lepiej, że tego nie ma, bo to był dodatkowy balast na nim. A tym przodem można coś w ostrówku tak naprawdę zrobić. I co ciekawe, ten sprzęt u nas jest pewnie ze 7-8 lat. I tu nie było nic za bardzo grubszego przy nim robione, poza jakimiś takimi drobnymi rzeczami. W tamtym roku były zrobione kolektor, Wydechowy, jakieś tam podstawy były porobione, takie kosmetyczne, ale tak naprawdę to nic grubego tutaj nigdy nie było robione i zawsze to było sprawne, działające, jeżdżące, jak na Ostrówka oczywiście, bo nie jest to sprzęt profesjonalny, tylko to jest taki sprzęt mocno ułomny i trzeba po prostu go rozumieć, umieć obsługiwać i umieć nim jeździć, wiedzieć, jak hamować, wiedzieć, jak gazu dodać, <laughs> wiedzieć, kiedy hamować, także przede wszystkim do takich sprzętów z duszą trzeba mieć odpowiednie podejście. Dobra, niech nam się ten sprzęt tutaj ładuje i wracamy za godzinkę do niego, będziemy go budzić z zimowego snu. Jestem z powrotem, słoneczko już dosyć wysoko, także można zacząć akcję rozruchową. Zaczniemy jeszcze tutaj, nie zaczniemy, tylko zrobimy jeszcze tutaj takie podstawy typu sprawdzenie oleju, bo to jest ważne. Podejrzewam, że olej tutaj mamy w normie i jest wszystko ok. Sprawdzimy sobie zaraz też sobie sprawdzimy paliwo i podpompujemy go na pompce zasilającej. Płyn powinien być w porządku, bo był zmieniany na nowy w tamtym roku, ale też możemy skontrolować. Olej mamy nawet troszkę ponad stan. Co prawda nie stoi równo, ale jest wszystko w porządku. Dobra, zakręcamy to. Takie dojście niezbyt tu mamy fajne, ale damy radę. Jest, jest, dobra, zakręcone. Tu mamy pompeczkę zasilającą, to tą pompką troszkę dobijemy paliwa. Zawsze to nam, no, zaworek zgrzyta, czyli jest ok. Czyli nam paliwo nigdzie nie schodzi i nigdzie nie ucieka. Zakręcone, jeszcze skontrolujemy. Jeszcze skontrolujemy paliwo, czy jest. Tu mamy w Ostrówku zbiornik. Odkręcamy. Nie wiem, czy nam ta miara wystarczy, ale myślę, że tak. Jest ok. Paliwa za wiele nie ma, ale jest to całkowicie wystarczające, żebyśmy go odpalili. Dobra, zakręcamy. No i dalszy etap naszego działania. Płynu już nie będę sprawdzał.
Próbujemy palić. Ładowanie wyłączymy. I wskakujemy do środeczka, wciskamy kluczyk. Kontrolki nam tu żadne nie świecą, ale to nic. To jest ostrówek. I próbujemy robić rozruch. To zobaczcie, zobaczcie tutaj, tu wciskamy. I mam nadzieję, że się nam sprzęt odezwie. A już łapie, jest dobrze, zapali. Niech sobie troszkę rozrusznik odpocznie. I jedziemy dalej zaraz. I druga próba, także teraz już nam 100% odpali. I niech sobie troszkę tutaj pochodzi, niech się wszystko rozgrzeje. Ja mu gaz, a on zgasł. Gada maszyna. Stary, poczciwy sprzęt. Zaraz wyjdę na zewnątrz, to wam go pokażę, jak pracuje. A jeszcze wam tutaj pokażę, zrobiliśmy taką regulację gazu ręcznego. Bo tutaj, tak jak mówiłem, Ostrówek żyje swoim życiem i na wszystko musi być patent. Tu mamy taką śrubę wkręcaną i tu ręcznie gaz sobie regulujemy. I tak nam to sobie pięknie smerfuje tutaj. Także moi drodzy, jak już jest Ostrówek odpalony, to sezon wiosenny można uznać za w pełni rozpoczęty. Zaraz my jakąś robotę wymyślimy i niech działa sprzęt, bo troszkę się tutaj u nas wyodpoczywał. Także będzie wykorzystywany do jakichś prac wiosennych. Także działamy, działamy, pozdrawiam i do następnego. Hejka.